Wydarzenia. Właśnie mówimy wydarzenie, ale chyba lepiej powiedzieć spotkanie. Spotkanie horyzontów, pomysłów, no i wreszcie po prostu ludzi i instytucji. Jestem bowiem przekonany, że tylko w dialogu możliwe jest wypracowanie optymalnych rozwiązań dla pomyślnej przyszłości nas i następnych pokoleń. Chyba wszyscy się zgodzimy, że znajdujemy się w przełomowym momencie najnowszej historii. Jeszcze półtora roku temu wszyscy mieliśmy wrażenie, że pandemia w jednej chwili zatrzymała całą globalną gospodarkę. Ale paradoksalnie to tylko sprawiło, że świat przyspieszył. Pandemia była gwałtowną pobudką z neoliberalnego uśpienia, w którym światowe elity tkwiły całymi latami. A przecież od pewnego czasu widać, jaki plon zbiera neoliberalna doktryna. Rosnące nierówności społeczne, nieokiełznana władza gigantów technologicznych i, i widmo katastrofy ekologicznej. To wszystko wzywa nas do gruntownego przemyślenia koncepcji rozwoju. Przez lata myśleliśmy o nim jako o wyścigu. Ścigaliśmy się na technologię, na innowacyjność, na wzrost P K B. I to wszystko są ważne obszary. Dziś jednak dobrze widać, że jeśli technologie, to takie, które służą człowiekowi. Jeśli innowacje, to takie, które czynią świat nie tylko bardziej nowoczesnym, ale też przyjaznym do życia. I wreszcie, jeśli wzrost P K B, to taki, z którego owoców mogą korzystać wszystkie grupy społeczne, a nie tylko wąska elita. Horyzont wyzwań wydaje się nie mieć końca. Dlatego potrzebujemy nie tylko transformacji energetycznej. Potrzebujemy też zmiany paradygmatu naszego rozwoju. Potrzebujemy zmiany sposobu myślenia o świecie. I dlatego tematy podejmowane na dzisiejszym wydarzeniu, w tym kwestie E S G, inicjują na Polskim Forum debatę, której bardzo dziś potrzebujemy. Sprawy środowiskowe, społeczne oraz związane z ładem korporacyjnym to ważne elementy całej nowoczesnej kultury biznesu. A zarazem kwestie, które będą miały znaczący wpływ na rozwój gospodarek narodowych na przestrzeni wielu najbliższych lat. Wierzę, że dzisiejsze debaty pozwolą pośród tych wielu wyzwań wytyczyć naszą własną polską ścieżkę. Jeśli polskie firmy i polskie instytucje mają liczyć się w tym nowym rozdziale rozwoju, nie możemy być tylko biernymi widzami. Sami musimy wziąć odpowiedzialność za naszą przyszłość. Jeszcze raz Państwa pozdrawiam i życzę wszystkim udanych spotkań i owocnych debat.
To był premier Mateusz Morawiecki, który otworzył Kongres Gospodarczy E S G Polska Moc Biznesu. A my wracamy do naszej dyskusji. Rozpoczynamy program Minęła dziewiąta. Bartłomiej Graczak, kłaniam się raz jeszcze. A zatem poruszamy właśnie tę tematykę gospodarczą.